Zapraszamy Państwa do udziału w szóstym Kongresie Rady Podatkowej Konfederacji Lewiatan. Tradycyjnie będzie to trzydniowe wydarzenie poświęcone najważniejszym kwestiom z obszaru prawa podatkowego.
Wszyscy mamy swój zestaw doświadczeń związany z tym, w jaki sposób prawo jest tworzone, a potem w jaki sposób nas dotyka. Wszyscy ma, jesteśmy zmęczeni krótkim vacatio legis, brakiem rzeczywistych konsultacji społecznych.
W pierwszym dniu wydarzenia wspólnie z przedstawicielami Ministerstwa Finansów, ekspertami i przedsiębiorcami chcemy podsumować ostatnie zmiany w systemie podatkowym oraz sformułować postulaty wobec przyszłych nowelizacji. W kolejnych dniach zapraszamy Państwa do udziału w bardzo interesujących warsztatach prowadzonych przez wybitnych ekspertów.
Serdecznie zapraszamy na panel pod tytułem Polski Ład. Jak wprowadzone zmiany wpłynęły na funkcjonowanie przedsiębiorstw. Podczas panelu postaramy się poruszyć kwestie związane ze zmieniającym się systemem prawnym w zakresie prawa podatkowego. Poruszymy kwestie związane z ryczałtem od dochodów spółek, kwestie związane z podatkiem minimalnym, ukrytą dywidendą, a także podatkiem od przerzuconych zysków.
Chcemy zaproponować dyskusję na temat tego, w jaki sposób prawo podatkowe mogłoby być tworzone, aby było lepsze, przyniosło właściwe skutki zarówno dla fiskusa, jak i dla przedsiębiorców.
Kongres Rady Podatkowej to okazja spotkania osób, które w firmach odpowiadają za sprawy podatkowe, finansowe i prawne. Zapraszamy serdecznie do udziału.